Sebastian, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, to wyjątkowy czas w roku. Czym dla ciebie jest właśnie ten okres świąt Bożego Narodzenia?
No myślę, że to są bardzo ważne święta i ja je obchodzę w taki sam sposób, jak myślę, jak inni, więc no święta Bożego Narodzenia, jak i Nowy Rok to są takie no wyjątkowe dni w roku.
A masz jakieś takie wspomnienia, nie wiem, z dzieciństwa, jakieś takie święta, które ci utkwiły najbardziej w pamięci?
Nie mam chyba w sumie takich świąt, bo każde podobnie spędzam w gronie rodzinnym, także jakoś nie mam takich.
Pamiętasz jako młody chłopak białe święta, mróz na święta, śnieg, bo teraz coraz rzadziej, to jest taki klimat gdzieś tam z dzieciństwa?
No właśnie chyba nie pamiętam, może jak byłem mały, to może było śniegu troszkę, ale no jakoś nie przypadło mi tak w pamięć jakieś takie święta, żeby było dużo śniegu.
A jakieś prezenty, które takie dostałeś na święta, które zapamiętałeś?
Też nie mam chyba takich w sumie, które zapamiętałem, bo z każdych się cieszę, jakie dostaję, no bo myślę, że każde, które się dostanie, powinno się cieszyć.
Wigilia to również uroczysta kolacja. Masz jakieś takie specjalne danie swoje, które lubisz szczególnie i czekasz właśnie na ten dzień 24 grudnia?
No ja właśnie bardzo mało dań lubię na Wigilię, także no ja mam jakieś tam specjalne mama mi robi typu ziemniaki czy pierogi, bo tak nie lubię karpia ani tych innych, co są na stole. Także no bardzo mało na te święta jem, bo nie lubię praktycznie nic oprócz barszczu.
Czyli nie jesteś tradycjonalistą, jeśli chodzi o potrawy wigilijne.
No nie do końca właśnie nic nie lubię.